Jesteśmy świeżo po konferencji Apple'a, ale ja do Was śpieszę z inną geekowską historią z tym związaną. Jak wiecie, jednym ze współzałożycieli tej marki był nie kto inny jak Steve Wozniak. Wiele o nim się możecie dowiedzieć na przykład z tej książki, ale ja Wam opowiem dzisiaj trochę niecodzienną historię z nim związaną. Otóż Steve Wozniak był wielkim tak naprawdę geekiem. Wielkim maniakiem również był gry Tetris na Game Boyu. Do tego stopnia, że wyniki swoich gier, właściwie swoich rekordów, wysyłał do magazynu Nintendo Power. To była właściwie kiedyś jedyna droga, żeby rywalizować z innymi graczami. A więc Nintendo Power publikowało jego wyniki, aż w końcu Steve Wozniak tak mocno śrubował rekordy, że czasopismo powiedziało dość. No ale Steve Wozniak, jak to prawdziwy geek, nie poddał się i wymyślił sprytny fortel. Swoje rekordy dalej wysyłał do gazety Nintendo Power, ale już ich nie podpisywał Steve Wozniak, tylko, uwaga, Evans Keynesow, czyli Steve Wozniak czytany od tyłu. I tak jego rekordy były dalej publikowane. Podobno miejska legenda głosi, że przez wiele, wiele lat nie zostały one pobite. To świadczy tylko o tym, że jest, był i będzie Steve Wozniak prawdziwym geekiem. Jeżeli chcecie więcej takich ciekawostek, ja zapraszam Was do obserwowania tego kanału. Jestem Geek. Cześć!